Cześć, jestem Michał, jestem biegaczem, skiturowcem, więc po górach poruszam się na lekko. Cieszę się, że dzisiaj będę Wam mógł pokazać bardzo lekkie plecaki z serii Optic. Gregory Optic 48 jest w pełni funkcjonalnym plecakiem, a waży trochę ponad kilogram. Wygodę zapewnia mu system Aerospan. Ten plecak Gregory'ego ma stały, nieregulowany system nośny, dlatego trzeba odpowiednio dobrać jego długość. System Aerospan jest systemem dystansowym, opartym na lekkiej aluminiowej ramie. Wyściełane szelki i pas biodrowy są wykonane w technologii body mapping, która zmniejsza nacisk na newralgiczne punkty. Całość pozwala na bardzo dobre dopasowanie do pleców użytkownika. Na pasie biodrowym znajdują się dwie w miarę pojemne kieszonki, a na szelce chwyt na okulary. Plecak posiada trzy streczowe kieszonki, jedną od frontu na mokrą kurtkę czy sandały i dwie po bokach, z dostępem od góry, jak i od przodu. Optic posiada punkty mocowania czekana, jak i kij trekkingowych. Plecak wyposażono w cztery troczki, żeby przypiąć drobiazgi. Za ich pomocą możemy przypiąć do plecaka na przykład hamak. W Optiku mamy też cztery troczki, którymi możemy zmniejszyć objętość plecaka. Gregory wyposażył plecak w dwie klapy. Jedną tradycyjną z dwoma kieszeniami. W drugiej znajduje się przy okazji pokrowiec przeciwdeszczowy. Zadaniem drugiej klapy jest mało ważyć i ochronić plecak przed ewentualnym deszczem. Zajrzyjmy w końcu do plecaka. Plecak oczywiście wyposażono w miejsce na bukłak, pasek do jego zamocowania i otwór na wyprowadzenie wężyka. Plecak nie posiada dolnego dostępu do głównej komory, ale zrozumie to każda osoba chcąca mieć plecak w okolicach 1 kg. Jeżeli jedziesz na tydzień lub dłużej i chcesz, żeby twój plecak z całym sprzętem ważył poniżej 10 kg, poważnie rozważ Optika. Zapraszam na kolejne filmy i do zobaczenia na szlaku.